Markus Winicjusz, syn twojej siostry, panie, przybyły z Azji Mniejszej, przyszedł cię odwiedzić.
Niech wejdzie.
Pozdrowienia Petroniuszowi. Wszyscy bogowie darzą cię pomyślnością, a zwłaszcza Asklepios i Kipryda.
Witaj, mam Rzym w prawej nodze. Co słychać w Armenii? Jak tam twoja wojna?
Źle idzie i nikomu niepotrzebna. Gdyby nie Korbullo, mogłaby się zamienić w klęskę Rzymu.
Powiedz mi, czy ty przypadkiem nie pisujesz wierszy?
Nie.
A nie grasz na lutni i nie śpiewasz?
Nie.
To jestem o ciebie zupełnie spokojny.
Nie.
Witaj.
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 Właśnie przyszedłem do ciebie po radę.
Nie.
Raz o świcie zobaczyłem ją nagą, myjącą się w ogrodowej fontannie i przysięgam ci. Promienie zorzy przechodziły na wylot przez jej ciało.
Jaś jest mieszkanką ziemskiego padołu, błogosławiony ojciec z matką twą pospołu, błogosławieni bracia.
Pierdol się, kurwa, pedale jebany.
Nie spodziewałem się usłyszeć homerowego wiersza w ustach tak młodej dziewczyny.
I ja, Ligio, którym dotąd miłości nie znalazł, szukam także tej, która szczęście by mi dała. Czy nie odgadujesz, czemu to mówię tobie?
Nie.
Ale zgadzam się, że każda kobieta posiada trzy albo cztery dusze, ale żadna nie ma duszy rozumnej.
Witaj, wodzu.
Bo Cezar chce zachować pozory. Ligię zabraliśmy jako zakładniczkę i ludzie będą o tym mówili. Więc póki będą mówili, póty zostanie w pałacu Cezara. Potem odeślą ją po cichu do ciebie i będzie koniec. Na twoim obliczu, znawco niezrównany, czytam już wyrok na nią. Tak jest, zasucha. I jakkolwiek, gdy siedzi, trudno o całej postaci wyrokować, ty już sobie odpowiedziałeś.
Polska górą! Polska górą!
On mnie rucha, a ja jestem sucha. Czemu ma suchego?
You know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my
Jeśli chodzi o muzykę, jak tu obecny Lukan.
You suck!
Wczoraj byłeś pijany. Postępowałeś z nią jak kamieniarz.
Ona będzie moją nałożnicą. Ja każę ją chłostać, a jak mi się sprzykrzy, oddam ostatniemu z moich niewolników. Rybę.
Rybę! Rybę! Rybę?
Ryba. Ryba.
I ryba.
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 Rybę?
Jak cię nazywają, synu?
Chrystus.
Miłujesz ty Chrystusa?
Miłuję z duszy i z serca.
Jezusie, zali wiesz, kto był Judasz?
Wiem, ale on się powiesił.
Ale zjadł Judasza. Eureka! Eureka!
Widziałeś ją?
Eureka! Służył Panie i jemu, i tobie.
Grecja stworzyła mądrość i piękno. Rzym moc. A wy co przynosicie?
Przynosimy
Piwo!
Monday left me broken. Tuesday I was through with hoping.
Ligio, miłujesz ty go?
Nie.
Do końca życia nie czynić.
Wybacz, boski imperatorze. W Rzymie pożar, większa część miasta w płomieniach.
Yeah, there it is! There it is!
Girl, you know I want your love.
Nie ustępuj. Nie ustępuj, Boskie. Mamy pretorianów.
Quo vadis, Domine?
He said it! He said it!
Oh my God, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man?